Pani Najświętsza, Matko Fatimska, nadziei znak wciąż dajesz nam. Z różańcem w ręku, nocą i dniem, trwamy w modlitwie, wierzymy jej. Słowa tych modlitw nam przekazałaś prosto od Boga, by zbawić świat i ludzi objawień Twoich. Światło najczystsze, módl się, a poznasz ich moc. Matko Fatimska, Pani modlitwy, ukaż się znów, daj jakiś znak, gdy przyjdzie pora, prowadź nas tam, do Syna Twego, do nieba bram. Niezwyciężona broń to różaniec, to w tej modlitwie zanurz się i zaufaj, módlcie się często, prosisz nas stale, Matko, Ty raj w zamian daj.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
My drodzy, rozpoczynamy nasze fatimskie nabożeństwo, ostatnie w tym roku, właśnie ubogacone procesją od sióstr do naszej misji. I ten trud pielgrzymowania i również swoją modlitwę, jak już zapowiadałem, ofiarujcie w intencji naszej Ojczyzny Polski. O Boże błogosławieństwo, dary Ducha Świętego dla rządzących, dla wszystkich Polaków, dla nas również tutaj żyjących za granicą, abyśmy również mieli poczucie odpowiedzialności za losy naszej ojczyzny. Otoczmy modlitwą wszystkie te sprawy właśnie, co o Polsce stanowią.
Rozpoczniemy zaraz śpiewem y, pieśni Zawitaj Królowo Różańca Świętego.
Zawitaj, Królowo Różańca Świętego, jedyna nadziejo człowieka grzesznego. Zawitaj bez zmazy, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo. Zawitaj bez zmazy, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo. Panno nad pannami, święta nad świętymi, Najświętsza Królowo, Pani nieba ziemi, najśliczniejszy kwiecie, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo, najśliczniejszy kwiecie, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo.
O Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam Cię, mam nadzieję w Tobie i kocham Cię. Proszę Cię o przebaczenie dla tych, którzy w Ciebie nie wierzą, nie uwielbiają Ciebie, nie mają w Tobie nadziei i nie kochają Cię. O Przenajświętsza Trójco, Ojcze, Synu i Duchu Święty, w najgłębszej pokorze uwielbiam Cię i ofiaruję Ci przenajdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne na wszystkich ołtarzach świata, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, jakimi On sam jest obrażany, przez nieskończone zasługi Jego Najświętszego Serca i przez niepokalane serce Maryi, błagam Cię o nawrócenie biednych grzeszników. Amen. Rozważać będziemy część chwalebną Różańca Świętego.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Pońskim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy u Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami,
za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
O Maryjo bez grzechu poczęta, się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i polecanymi Tobie.
Módl
Formułujemy procesję. Proszę krzyż, za krzyżem flagi.
Alleluja, Ty czynisz nowym. Alleluja, Alleluja, Ty czynisz nowym. Alleluja, Alleluja, Ty czynisz nowym. Alleluja, Alleluja. Nasz Bóg jest naszą skałą, jedynym fundamentem On. Niepewność wokół nas. Królestwa tracą chwałę, lecz my składamy ufność swą w imieniu Jezus.
Jezu, ufamy Tobie. To nasz jedyny Król na wieki, potężny, więc Go wywyższamy. To nasz jedyny Król na wieki, odwieczny Pan, niezwyciężony. To nasz jedyny Król na wieki, potężny, więc Go wywyższamy. To nasz jedyny Król na wieki, odwieczny Pan, niezwyciężony. Mądrości w imię spełnia, prawdy i kochający Bóg. Kolana ugną się. Marzenia i nadzieje składamy dziś w imieniu Tym, w imieniu Jezus. Jezu, ufamy Tobie. To nasz jedyny Król na wieki, potężny, więc Go wywyższamy. To nasz jedyny Król na wieki, odwieczny Pan, niezwyciężony. To nasz jedyny Król na wieki, potężny, więc Go wywyższamy. To nasz jedyny Król na wieki, odwieczny Pan, niezwyciężony.
Więc go wywyższamy. To nasz jedyny król na wieki, odwieczny Pan, niezwyciężony. To nasz jedyny król na wieki, potężny, więc go wywyższamy. To nasz jedyny król na wieki, odwieczny Pan, niezwyciężony. Niezwyciężony.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, Królowo Różańca Świętego.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się Twoim zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Dziewicy zawsze uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza.
Matko Boża Fatimska, świętujemy w Tobie wielkie dzieła Boga, nikt nie Przestaje miłosiernie pochylać się nad ludzkością, aby ją uzdrowić i zbawić. Matko Boża Fatimska, dzięki na nowo za Twoją macierzyńską obecność. Dołączamy nasz głos do wszystkich pokoleń i nazywając Cię błogosławioną. Świętujemy w Tobie wielkie dzieła Boga, nigdy nie przestaje miłosiernie pochylać się nad ludzkością nękaną przez zło i zranioną przez grzech, aby ją uzdrowić i zbawić. Przyjmij z macierzyńską łaskawością akt zawierzenia dokonywany przez nas dzisiaj z ufnością w obliczu tak nam drogiego Twojego wizerunku. Jesteśmy pewni, że każdy z nas jest cenny w Twoich oczach, że nie jest Ci obce nic z tego, co mieszka w naszych sercach. Chcemy, by dotarło do nas Twoje najsłodsze spojrzenie i byśmy zyskali poruszającą serdeczność Twojego uśmiechu. Chroń nasze życie w Twoich ramionach i błogosław i umacniaj każde pragnienie dobra, ożywiaj i posilaj wiarę, wspieraj i rozjaśniaj nadzieję, rozbudzaj i ożywiaj miłosierdzie, prowadź nas wszystkich na drodze świętości. Naucz nas swojej miłości i szczególnego upodobania dla maluczkich i ubogich, dla wykluczonych i cierpiących, dla grzeszników i serc zagubionych. Wszystkich otocz Twoją ochroną i wszystkich przekaż Twojemu umiłowanemu Synowi, a Panu naszemu Jezusowi. Amen. Mam teraz wspólnie hymn Boże coś Polskę.
Serdecznie Bóg zapewnię Wam wszystkim za wspólne pielgrzymowanie, można powiedzieć, prawda, w intencji naszej ojczyzny, wszystkich Polaków. Myślę, że, prawda, jest to taki, powiedzmy, pomocny oręż dla naszej ojczyzny i dla nas wszystkich. Bóg zapłać wszystkim zaangażowanym w przygotowanie procesu, prawda, nie będę się wyliczał, ale Bóg zapłać wszystkim Wam i niech Wam Matka Boża Fatimska określa potrzebne również łaski w waszych rodzinach, właśnie nas wszystkim ma w opiece.